Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale z modyfikacji do Gothica 2 pod tytułem Gladiator.
Z tego będzie jeszcze więcej kłopotów.
Udało nam się w poprzednim odcinku powalczyć na tej arenie treningowej oraz pod koniec wygrać oczywiście nasz pierwszy taki oficjalny, można powiedzieć, pojedynek 1 na 1. Nie było w sumie aż tak źle, ale no była to pierwsza walka, także tutaj oczywiście też nie musiała być bardzo przecież wymagająca, bo tych walk naprawdę będzie dość sporo. I chcę zobaczyć, czy przed każdą jakby walką na takiej arenie treningowej możemy sobie powalczyć, bo prawdopodobnie tak, powinno tak właśnie być. I sprawdźmy, czy po prostu tych, z którymi tutaj walczyliśmy, z kimkolwiek tutaj zapytajmy właśnie go. Tak, jest opcja, jest właśnie opcja, także fajnie. Tarcza. Tarcza właśnie nam zabiera 5% broni jednoręcznej, więc jak na razie jej nie będę nosił, ponieważ ona zbytnio nie jest jakoś tam bardzo nam potrzebna. No szczególnie tutaj, gdzie ona jest taka no, treningowa i nie jest to zbyt jakoś tam mocne. A jedynie co musimy założyć, no to wiadomo, ten strój, no i treningowy miecz jednoręczny. Po tym, zobaczymy sobie ze wszystkimi, i po tym wydamy punkty nauki i pójdziemy jeszcze może zawalczyć na arenie właśnie z kolejnym przeciwnikiem, także zobaczymy, jak to będzie. Ok, zróbmy sobie zapis przed jeszcze walkami tutaj, bo ich w sumie tutaj jest 5 tych typów, nie? Także powinno pójść szybko.
Hej! Chcę z tobą
Dobra, tutaj nie będziemy też tego słuchać wszystkiego, bo tutaj już wiadomo, że już przesłuchiwaliśmy. I tutaj już widzimy, że życie im się zwiększyło, ponieważ mieli po 100, teraz widzimy, że już ma 140. Przez przypadek jeszcze prawie wyszedłem w ogóle z areny. Kryt. Kryt, po prostu kryt. Musi być częstszy.
Trzymaj się!
No i ta wytrzymałość. Ale tutaj udało nam się nie dostać ciosu następnego. I właśnie za każdy tutaj pojedynek no, dostajemy ten punkt nauki, więc to jest po prostu obowiązkowe, żeby przed każdą walką tutaj to zrobić, nie? Bo tak to dużo punktów nauki byśmy stracili, nie?
Powalczyli.
Więc wiadomo tutaj, o co chodzi. Ta wytrzymałość, no jest jakby jeszcze możliwość właśnie kliknięcia P w trakcie tutaj walki nawet i to nam tą wytrzymałość jakby też regeneruje. Nie musimy jej zawsze zbijać do końca, tak jak właśnie teraz w walce to mieliśmy, tylko możemy sobie właśnie tym przyciskiem to zregenerować w trakcie walki, to tylko, że jak nam się uda, to fajnie, bo to jednak i tak będzie tak, że do nas ten przeciwnik no dość szybko raczej po prostu dobiegnie i tak, nie? Także no można próbować, chociaż w sumie i tak z automatu to nam się włącza, jak tej wytrzymałości nie mamy, to w sumie lepiej chyba samemu jakoś troszkę uciec do tyłu.
I samemu właśnie sobie tą regenerację włączyć, nie? Dobra, tutaj już nam dużo lepiej idzie. I mówię, ten kryt po prostu częstszy, chociaż tutaj bardzo fajnie nam to weszło. I tutaj dość często te kryty były, także zobaczcie, jak walka po prostu dużo szybciej wygląda.
Powalczyli.
I kurde, no myślałem też o tej sile, to znaczy.
Chcę.
Jak troszkę tę siłę sobie podbiję, muszę jeszcze sprawdzić u Kowala, to będziemy w stanie też lepszą, wiadomo, broń nosić. Tutaj trzeba też zauważyć, że na przykład jak ma obuch, to właśnie jest w stanie nas wywalić, nie? Tutaj właśnie dostaliśmy taki lepszy cios i powalił nas po prostu, także wiemy, że my też, jeżeli byśmy takiego obuchu używali, no to też by tak mogło to wyglądać, nie? Oj, tu już nam problem z wytrzymałością się właśnie zrobił. No i tu na przykład nie byłem w stanie zbytnio uciec i włączyć sobie to i już mówię, poczekam.
A niech to!
Znowu cholerna wytrzymałość, ale dobra, jest spoko.
Całkiem nieźle.
Dobra, mamy trzech już z głowy. Dwóch jeszcze mamy, jak dobrze pójdzie, to nie będziemy się nawet leczyć i po prostu przed walką, jak pójdziemy spać,
Powalczyli.
to nasza postać właśnie będzie wyleczona, nie? Więc raczej powinno się to udać. <clears throat> No fajne jest to, że też każdy jakby walczy inną bronią. Tu jest jeden z tarczą, drugi bez tarczy, trzeci obucha ma, jakiś czwarty tą włócznię i tak dalej, także spoko to wygląda, nie? Czekajcie, bo nie mogę tutaj z nimi porozmawiać.
Moje zdanie już znam.
Z tym mogę, w sensie on nas jakby wiecie. O, teraz działa.
Mnie to nic innego.
No jestem tutaj. Jakbym macha, żeby podejść bliżej, czy żeby szedł dalej?
To było wiadomo od dawna.
Aha, zabrałem mu łapkę. Ej, chyba że
Jakby było mało problemów.
pierwsza tylko ta arena jest taka przed oficjalną walką, że walczymy, wiecie, z pięcioma, a teraz co, z trzema?
Inaczej bym się do tego zabrał.
Bo tutaj widzimy, że jednak no nic więcej nie możemy ogarnąć. No może tak być w sumie, może tak być. No tutaj widzimy, że nic się nie dzieje, także w razie czego niby jeszcze możemy sobie wczytać, ale wątpię, że coś tutaj się naprawi. No nie, dobra, czyli wychodzi po prostu na to, że trzy razy możemy, wiadomo, sobie walczyć. Nie wiem, czy później to się zmieni, czy też zmniejszy przed następnymi walkami, czy tylko teraz już będzie ciągle po trzy. Zobaczymy. Trening. Możemy też przecież z przyspieszeniem czasu to robić. Dlaczego tego nie robiłem? Dziwne, ale tam mi też ktoś napisał przecież o tym.
To przecież nic nowego.
Mówię, faktycznie, nie? Przyspieszenie czasu. Tak to używam, jak biegam. A tutaj, kurde, przy takim czymś, gdzie musimy w sumie czekać, aż nam się ta animacja skończy, do tego nie używałem, ale dobra. To tam parę sekund można powiedzieć, że trwa teraz. Okej, czyli dwie rzeczy mam zrobione, no i idziemy zobaczyć, jak to będzie z
Naprawdę nie mój problem.
Ludzie gadają, o tym nic nowego.
Nie mów, że o tym nie wiesz.
tym mieczem lepszym takim, nie? No bo tak w sumie mamy 11 punktów nauki, 25 siły, zobaczmy.
Więcej kłopotów.
Pokaż.
Chodzi mi tutaj wiadomo, że o jedną rękę. 20, 20, 25. To jest toporek 23. My mamy ogólnie maczugę 15, 15. No to dobrze było to zmienić. Teraz i tak na 25 siły moglibyśmy coś lepszego nosić, ale dobrze było jeszcze coś lepszego kupić, jak będziemy troszkę tej siły mieć więcej, nie? 30. To by na przykład był taki miecz strażnika, jeżeli byśmy sobie 5 siły podbili. Tu jest jeszcze lepsze, 320. Tu już jest na 40, później jest na 40, czyli na 30 siły jest jeszcze taki miecz 35 obrażeń, ale czy my siły jeszcze możemy za 5?
Nie mogę na to poradzić.
Za 5?
Czemu dowiaduję się o tym dopiero teraz?
Chyba tak, nie? Bo tu nam walka chyba podskoczyła tylko wyżej.
Zupełnie się z tobą zgadzam.
Zobaczmy tutaj u tego nauczyciela atrybutów.
Hej, ty!
Tak, no przecież mamy 25 jeszcze, nie? No właśnie. Dobra, zróbmy tak.
Przecież nic nowego.
Nie mogę się zajmować wszystkim.
O, plus jeden siły jeszcze dostaliśmy za to, że osiągnięcie odpaliliśmy dostaliśmy, to znaczy przy 30 punktach, fajnie.
Jakby było mało problemów.
No i dobra, chodzi mi o ten mieczyk. No 320 to kosztuje, ale no to będzie myślę, że dobry zakup. Siła 30. 30 więcej obrażeń od tego, no to wiadomo, na to nie patrzymy, to będzie 15 więcej. To znaczy 20 więcej, bo tu mamy 15, 15. Zasięg identyczny. No i to jest w sumie obrażenia cięte, tu są, a tu będziemy, tu mamy w tej pałce obuchowe właśnie obrażenia. No dobra, bierzemy.
Słuchajcie, słuchajcie, szanowni mieszkańcy, gladiatorzy i arystokraci.
Zakładamy, no będzie spoko już. I te punkty nauki, które teraz mamy jeszcze 6, można było w sumie dodać w broń jednoręczną, nie?
Po emocjonującej walce gladiator.
Teraz właśnie mamy 1 za 2 punkty nauki jeszcze. No i będzie 35. No dobra, spoko. Tak to wygląda. No teraz żadnych jeszcze zadań tak naprawdę nie mamy, bo wiem, że coś tam u myśliwego się odblokuje, jak wygramy z tym drugim właśnie typem na arenie, więc będzie trzeba tam sprawdzić.
Czy coś się w końcu zmieni?
Tutaj mamy zadanie z drwalem, ale no 500 sztuk złota musimy mu w sumie przynieść. 150 dostaliśmy, tak naprawdę mamy 50 tylko swoje, nie? Bo 150 dostaliśmy do tego zadania, więc jeszcze 350 od siebie musimy, więc no też tak dobrze by było coś jeszcze tu posprzedawać i na czymś zarobić, nie?
Możliwe. To wszystko.
Szczególnie no na walkach w sumie się coś tam wygrywa. Więc musimy iść do Kyla, porozmawiamy z nim wieczorem. W sumie prześpijmy się najpierw do wieczora w ten sam dzień, do 20, porozmawiamy z Kylem i później prześpimy się do walki.
Poczekaj.
No i tą walkę, wiadomo, stoczymy, nie? No i miejmy nadzieję, że też poradzimy sobie. No tutaj
Nie wiem, wierzyć.
Kto ci to powiedział?
dużo lepszy mamy też miecz, no to powinno być w sumie git.
Ale on zawsze wie lepiej.
Czemu dowiaduję się o tym dopiero teraz?
No, no, już wszyscy zaczynają gadać o twoim zwycięstwie nad Diadysem. Gratuluję.
Jakim cudem żaden z poprzednich niewolników nie był w stanie go pokonać? Nie miałem z nim zbytnio problemów.
Dlatego wiedziałem, że mogę ci zaufać.
Zaufać?
Zaufać, że nie zawiedziesz i nie rozpowiesz, kim naprawdę jestem.
Nawet o tym nie pomyślałem.
Co świadczy tylko i wyłącznie o tym, że równy z ciebie gość. Masz, napij się.
No i co teraz?
Posłuchaj, będę musiał zniknąć na jakiś czas. Ty nie masz wstępu do miasteczka, znajduje się ono za bramą. Muszę załatwić kilka spraw. Nie wdaj się w żadne kłopoty.
Jutro już cię nie będzie.
Tak, bardzo ważne sprawy wzywają, sam rozumiesz. Idź się przespać, walki masz zazwyczaj co 2 dni. Raczej sobie poradzisz. Pamiętaj, aby szkolić się w razie możliwości, zdobywać lepszą broń i tak dalej. To bardzo ważne. No, idź już. Musisz odpocząć.
Sam właśnie Kylie nam tutaj też przypomina o tym, żeby no
Żal mi tego biedaka.
chodzić na te treningi, nie? Nie zapominać o tym, bo to jest bardzo ważne. Dostajemy te punkty właśnie dodatkowe dzięki temu. No dobra. Także nie ma na co tutaj czekać, myślę. Możemy już się przespać do walki.
Trzeba było mnie spytać wcześniej.
Zawsze taka fajna, króciutka muzyczka jest, nie?
Mnie i tak nikt nie pyta.
Przed samą walką jakby. No dobra, prosto do zarządcy, no i próbujemy. No fajnie by było, jakby nam się za pierwszym razem również to udało zrobić.
Witaj ponownie! Pamart już na ciebie czeka.
Cieszy mnie to.
Pewność siebie cię nie opuszcza. Idź już na arenę. Lud chce walki.
A jeszcze w sumie zapomniałem, bo u Kyla można było sprawdzać tam właśnie, jak przeciwnik będzie stał z ekwipunkiem swoim. Ale to dobra, spoko. Myślę, że o niczym nie zapomnieliśmy. A, zapomnieliśmy. Pancerz, dobra. Tak się w sumie specjalnie też zatrzymałem. Tak to w sumie miecz mamy założony. Tej tarczy to nie będziemy jak na razie używać, no bo ona tam jednak te 5% nam zabiera, ona tam za dużo to w sumie nie daje. No i dobra, lecimy.
<laughs> Z kimś takim mam walczyć?
Nie, ja tu tylko sprzątam.
Posprzątam to ja arenę twoimi zwłokami. Tfu!
Oczywiście wiadomo, że tutaj mamy wyłączoną możliwość zapisu i to jest fajne. No i dobra, lecimy z nim. 600 życia. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. 61 skryta mamy. Dobra, no już te kryty mamy troszkę częstsze, 35%, że fajnie.
Nie wiem, ile on mi skryta zada. Teraz już trochę tak mniej mamy z tego kryta. Chyba. O, różnie, różnie to wygląda. No i właśnie, ciągle zapominam o tym, że to wytrzymałość, bo się bardzo skupiam na przeciwniku, nie patrzę w prawo. Całkowicie o tym zapominam, że jest coś takiego tutaj jak wytrzymałość. No i możemy zrobić na przykład teraz tak. Ale no patrzcie, no ja będę w stanie teraz niby odbiec od niego, naładujemy sobie to, on i tak zdąży do nas dobiec i tak nas trafić. Więc nie wiem, czy tak będę robić to w taki sposób, żeby odbiegać. 3000 expa. 150 chyba jeszcze expa za samego niego. No, kolejny poziom 25 punktów zdrowia, 2 wytrzymałości i 7 punktów nauki, nie? No to też jest sztos. Duży jest naprawdę ten expik właśnie za to, za wygraną kolejną jakby walkę. No, tą samą maczugę w sumie dostaliśmy, którą mieliśmy. No dobra, elegancko. To jest. A nie wiem, czy on się nie zbugował. O dobra, przyspieszenie czas. Możliwe, że przyspieszenie czasu go też odblokowało, bo czasami tak to jest. Widziałem na kamerce, jak była tutaj wyżej, że gdzieś się o coś zatrzymał tutaj, zablokował, ale dobra. Jest git. Dlatego to brama chyba się nie podnosiła.
Chciałbym odebrać nagrodę za pokonanie Pamarta.
Bardzo proszę, gladiatorze.
No dobra, 200 teraz sztuk złota, fajnie. No i co w sumie? Myślę, że można by było zobaczyć, co tam u tego myśliwego będzie. No fajnie by było w sumie tak, żeby jedną walkę na jeden odcinek odkładać.
Nic się w tej sprawie nie zmieni.
Chociaż w sumie teraz minęło 15 minut, ja zrobiłem całą arenę treningową, zrobiłem trening i
Tajemnica, o której wszyscy.
Lepiej tego nie robić.
przeszedłem, wiadomo, tą walkę. No i to jest pół odcinka dopiero, nie?
Mój mąż uważa inaczej. Sama tego nie widziała.
No jak będą jakieś zadania poboczne w trakcie, no to fajnie, nie?
Przecież nic nowego.
To fajnie będzie się nakładać na siebie.
Lepiej by było, gdyby się przymknął.
I tak będziemy działać. No dobra, zobaczymy. Na razie to jest ok.
Powinien być mądrzejszy.
Pokonałem Famarta. Mogę dla ciebie pracować?
Widziałem tę walkę. Masz talent. Jak dla mnie nie ma sprawy. Daj znać, kiedy będziesz gotów wyruszyć.
W sumie chyba od razu, nie? Robiliśmy zapis. Tak w razie czego jeszcze zróbmy.
Jestem gotowy.
Porozmawiaj z moim czeladnikiem.
Nie ma co przedłużać. Ruszajmy, chodź za mną do bramy.
Czy my naprawdę, kurde, w teren idziemy? No w sumie tak, no gdzie byśmy mieli iść przecież, nie? Zadanie od myśliwego. Idziemy na polowanie.
Nie wiem.
Jakieś tam, no to by wychodziło.
Mój mąż uważa
To gdzie? No przecież nie będziemy tutaj Gdzieś blisko, nie? O, Kyle właśnie tutaj też sobie stoi.
Co wiesz o moim następnym przeciwniku?
Okej, czyli obuchy. Następny. Dwuręczniak obuchowy, no 30 obrażeń, czyli jeszcze raz lepsza pałka od tej, którą ten miał teraz, z którym walczyliśmy. Pancerz? No, nie powinno być źle. Pewnie bardziej nas może martwić to, że będzie miał więcej życia od tego, nie? No dobra, myślę, że nawet teraz byśmy w stanie też byli pokonać go.
A gdzie się wybieracie?
Na polowanie, pracuję dla myśliwego.
Oby tak było, bo inaczej skończysz w piachu.
No, ten hełm na przykład mi się bardzo podoba, ten, który ma na sobie i w ogóle cała ta zbroja jest git. To nas zapewne przeniesie, tak, dokładnie, bo widzę, że tu mapa się jakby kończy.
No to jesteśmy. Czas trochę zapolować na hieny.
To też jest...
Chodź za mną. Tutaj w małej kotlince powinno być ich kilka. Zbierz skóry. Potrzebujemy ich przynajmniej z 30.
To też jest właśnie plus tego taki, że teraz jak będziemy na polowaniu, to też jakiś exp wpadnie nam, co nie? Także to nam też pomoże. Myślę, że w takim terenie można będzie sobie włączyć jakieś tam oznaczanie, żeby tam w razie czego coś zbierać po prostu, nie? Bo tutaj będę się starał ogólnie tak to w miastach tego zbytnio nie używać. Wiem, że trochę wam to przeszkadza. Ile taką hienę bije? 41 skryta. No dobra, spoko. Zobaczyć, czy skórę na pewno zbieram. Głośno może być trochę tutaj. O kurde, nawet w takim momencie z lipa, nie? Jak wytrzymałość nam braknie. Wytrzymałości nam braknie. Dobra, ale widzę, że tutaj nic nie rośnie na tym piochu. Kolejne hieny, mamy ich mieć w ogóle z 30 tych skór, także no nieźle. Tylko że na strzałę nie ma jedna takiej hieny. Dużo by szybciej było. Zdołaby może z 2-3 nawet zgarnąć. No dobra, spoko. Wlatuję tego expa. On na szczęście jest dość twardy, także dobrze. Ile mamy już 10, czyli jeszcze 4 takie spoty, można powiedzieć chyba.
No dobra, bierz skóry i ruszamy dalej. Nie ma co tracić czasu.
Tak jeszcze ja bym się tutaj rozejrzał. On, dobra, on czeka za nami. Tak niby już... O właśnie, o właśnie. Niby już tutaj chce wracać. Ale zajebiście, na siłę. To jest dużo. 3 punkty to jest teraz dużo na początku dla nas. Tam to nawet zauważalne by było, bo oczywiście bez tego, co nam podświetla te wszystkie rzeczy, ale fajnie, że się właśnie tak wróciłem w te miejsce. Znaczy wróciłem, no poszedłem do tego miejsca. Możemy przecież to chcemy od razu wypić, tylko teraz pytanie. Dobra, pijemy, bo pytanie miało być takie, czy picie tych mikstur i tak dalej wpływa na progi nauki, nie? No bo jednak później mamy, że 5 punktów za 10 i tak dalej. Wiecie, o co chodzi. Słabo by było, żeby to w sumie wpływało, chociaż modyfikacja 2023 roku, także raczej może być tak, że nie wpływa na progi, nie? Nauki. Swoją drogą fajna
Czemu nie idziemy w głąb tamtej kotliny przed nami?
Ponoć grasuje tam troll. Na razie nie jesteśmy gotowi na upolowanie trolla. Trzymajmy się z daleka.
rol.
Chodź dalej.
O kurde, coś tam nasza postać mówiła o przeciwniku, ale przez to, że gra nam tutaj jakby przedłuża te dialogi, nie chcą się same przeklikiwać zbytnio. No wiecie, nie chcę się tam dalej to wszystko ruszyć i muszę sam klikać po czasie, to tak się tutaj stało, że przeklikałem przypadkowo jedno. Dobra, nic. No mowa była o trollu. Ja bym tam, kurde, z chęcią jeszcze gdzieś się tu poszlajał. Ile ma w ogóle życia jeszcze? Dobra, 900. Zacząłem się trochę martwić o niego. Fajnie, fajnie, kolejny poziom. Myślę, że też te polowanie można powiedzieć, że jest obowiązkowe, nie? Przed tą kolejną też walką, no bo dużo tutaj zyskujemy. Wpadł nam poziom. Punkty nauki, no wiadomo, że też im większy poziom, więcej
Dobra, teraz ty prowadź. Wokół oazy powinno być jeszcze kilka hien. Poszukajmy ich.
właśnie no, punktów życia dostajemy, wytrzymałości i tak dalej. Widziałem tam po prawej stronie i widzimy przed nami, czyli to będą raczej chyba ostatnie dwa takie spoty, chociaż może i niekoniecznie, może jeszcze będzie więcej. Teraz to trochę w sumie tak, wiecie, w pewnym sensie można powiedzieć, że troszkę będzie trudniej.
No bo my prowadzimy. One się na nas tutaj <clears throat> mogą rzucić po prostu. Same pierwsze i może być kłopot, chyba że on z łuku je zobaczy. Ale i tak nadal się rzucają to pierwsze. Możemy tutaj wykorzystać drzewo. Troszkę chociaż. Zaraz jak nam się wytrzymałość skończy, to będzie kaplica. No za drzewo. Okej. Dobra, tu bardzo fajnie nam to poszło. Wykorzystując te drzewo, no dużo tutaj zaoszczędziliśmy życia też, nie? Okej, nie było źle. Myślałem, że będzie trochę gorzej. Dobra, mamy tutaj następną grupę. Jest jakiś miecz wbity. Ale by było śmiesznie, jakbym tutaj akurat znalazł ten miecz. A, to jakiś gówno. Ten, który kupiłem na przykład, nie? Ale to chyba nie. Bez przesady, takiego dobrego by to nie było. A, i miałem powiedzieć, bo chyba mi przerwał, że fajne tereny tak swoją drogą tutaj. Ładnie to wygląda to wszystko. Hieny też. Jeszcze z hienami chyba nie walczyliśmy. W żadnej modyfikacji. Dobra. Widziałem. O, właśnie, musiał się trochę uleczyć, czyli mógł już być dość mocno naprawdę obity. Trzeba będzie pod tą wodą coś sprawdzić też jeszcze, może coś tam będzie. Dobra.
Znowu jedno z tych przeklętych stworzeń.
Ale krytyk wszedł, jeszcze jeden życie mu zostało. Czy jej. Znaczy mu, no w sumie.
Dobrze. Widzę, że masz już wystarczająco futer. Wracajmy do zatoki. Mój szef pewnie się niecierpliwi.
No 30 futer to w sumie sporo. Mikstury to ja mu nie chcę dać, chciałem nacisnąć, żeby zaczekał tutaj. No wracamy z powrotem, grę mi w ogóle w sumie wywalił, jak wszedłem do tej wody. Ale jak tak sobie zerknąłem, tyle ile zdołałem, to nic tam nie było widać w sumie. Więc jedynie możemy sobie tak jeszcze wokół tutaj tego jeziorka pobiegać. Może coś nam się tutaj jeszcze rzuci w oczy. No mamy miksturę. Tutaj też miksturę ominąłem. Więc fajnie.
Tak boję się znowu wchodzić. I znowu grę wywali. O, w taki sposób możemy sobie zerknąć. No nie, no gdzieś tam nie widzimy. I jeszcze chwila, chwila, bo tutaj bardzo byliśmy skupieni na tej walce. No właśnie. O to tutaj chodzi, że można było coś jeszcze tu ominąć. Eliksir życia, czy to jest na stałe? 20 punktów, 495, bardzo fajnie. Zobaczcie, 400, nie 400, 14 punktów nauki. Kiepski dwuręczny topór. 400 punktów nauki, no fajnie by było, abyśmy teraz mieli taką ilość, nie? Dobra, myślę, że tutaj już nic nie będzie. Kurde, no fajnie by było, abyśmy tam mogli pójść, no ale coś tam jakaś była mowa o trollu i pewnie tam będziemy po prostu mogli pójść kiedyś, nie? I tam pójdziemy. Ciekawe właśnie jaka będzie reakcja. Tam bliżej podejdziemy z nim. W ogóle lutnia, ej, może to nam się przydać do jakiegoś zadania. Jest tu ten troll? Jest, faktycznie. Nic on w ogóle nie mówi. No tylko tak, no nie wiadomo, czy później jakieś zadanie z nim nie będzie, czy coś. Ale trupów. I wiecie co? Zostawmy go może. Też kurde. No nie no, wrócić to na pewno będziemy raczej. Przecież jak jest mowa o trollu i coś tam też mówił, że to jeszcze nie pora na to, żeby z nim walczyć. Ile ma życie? 900. Pewnie on też właśnie obrażeń nie będzie miał w niego, nie? A z miecza? Może i też nawet zginąć. Szybko. Po 5. Łe, to nawet... Chociaż... 25. Kurde, nie wiem, bijemy go? We dwóch to robimy go na lajcie, nie? Dość. Nawet my mamy kryta jeszcze 24. W sumie to raczej samemu nawet byśmy sobie z nim poradzili. Chodzi mi też o to, że ogólnie może być tak, że kiedyś jakaś skóra będzie z niego potrzebna, a nie wiem, czy ja będę w stanie teraz go oskurować. Wiem, że te hieny skurowaliśmy, ale nie wiem, jak będzie z tym. No i właśnie, skóry nie ma. Nie zamierzałem cię zatrzymywać, jesteś dobrym wojownikiem, dlatego nie bałem się iść z tobą na tego trolla.
Cieszy mnie to.
Okej, czyli jakby była jakaś tu wzmianka, fajnie. Fajnie, fajnie, czyli może nawet bez problemu się tutaj obeszło żadnego. Szkoda, że niczego tutaj takiego ciekawszego nie pilnował. Nawet żadnej mikstury tu nie było, ani nic.
Ale no dobra, okej. Czyli myślę, że raczej to wszystko stąd. Możemy wracać. Wrócimy do myśliwego. Przekażemy mu te skóry. Mamy nawet 3 więcej. Ta lutnia, no może to nam się właśnie kiedyś do czegoś przydać. Może będzie jakaś tutaj... Jakieś zadanie może z tym będzie, nie? Przeniosło nas z powrotem do Zatoki Gladiatorów, ale... No w sumie gdzie by nas miało przenieść? Ale nie ma jakby z nami tutaj <laughs> obok czeladnika, on jest pewnie tutaj już na miejscu, tak?
Mój mąż uważa inaczej. Niczego jej już nie powiem.
Tak, na miejscu jest, dobra.
Mam skóry.
Doskonale. Daj mi je. Są w znakomitym stanie. Doskonała robota! Proszę, oto twoja zapłata.
No jeszcze 500 sztuk złota dostaliśmy, no nie no to polowanie było obowiązkowe, naprawdę.
Niczego jej już nie powiem.
Myślę, że teraz jak jeszcze te punkty nauki włożymy w te...
Moja reakcja była taka sama.
Niczego jej już nie powiem.
Kurde, w siłę, w jedną rękę może, chociaż trzeba będzie pomyśleć
Tajemnica, o której wszyscy wiedzą.
Czemu dowiaduję się o tym dopiero teraz?
jeszcze nad tymi dodatkowymi umiejętnościami.
Sama To opowiada takie rzeczy.
Ale jak jeszcze sobie je wydamy, to będzie naprawdę bardzo spoko i następną walkę powinniśmy przejść też dość
Lepiej tego nie robić.
Teraz każdy już o tym wie.
dobrze, nie? Dobra, kończymy. Trzymajcie się, do kolejnego, cześć.
Lepiej by było, gdyby się